To żel ma słuchać Ciebie. Jeżeli w panice i na łapu capu próbujesz opanować rozlewającą się na boki masę, to coś jest naprawdę głęboko nie w porządku. W tym kursie online na czterech różnych paznokciach pokażę Ci, jak idealnie ułożyć żele o różnych konsystencjach, tak by od ręki wybudować niemal idealne kształty. Co ważne, maksymalnie w trzydzieści sekund na paznokieć. W czasie tego szkolenia dowiesz się też mnóstwa innych, bardzo istotnych rzeczy.
Jak dobrać twardość żelu do konkretnej płytki paznokcia? Dlaczego nie wolno dociskać palca do blatu, kiedy utwardzanie masy boli w lampie? Jak równo ułożyć żel, nawet typu galaretka? Jak unikać powstawania uskoku pod paznokciem przy pracy na szablonie? Jak przecierać zalane skórki i czemu nie robić tego drewnianym patyczkiem, bo to niebezpieczne? Jak bezinwazyjnie zacisnąć szkielet, ale bez zaciskarki? Jak wymodelować piękny kształt szkieletu bez grama piłowania? Jak pielęgnować pędzelek, by służył nam wiele, wiele lat? I jak zapobiec pękaniu opakowań żeli?
Te i ogrom innych szalenie ważnych tematów omawiam właśnie w tym kursie. To szkolenie Stop pięć spośród wszystkich pięćdziesięciu szkoleń w Akademii Online. Przekonaj się sama, że okiełznanie żelu wcale nie jest takie trudne. Pamiętaj, masz rok dostępu do szkoleń w Akademii Online. Za kursy płacisz szybko i sprawnie, dosłownie kilkoma kliknięciami i oglądasz je praktycznie od razu po zakupie. Poza tym samodzielnie generujesz imienny polsko-angielski certyfikat i zyskujesz dostęp do zamkniętych grup na Facebooku, gdzie cały czas możesz się ze mną konsultować i kontaktować. Skorzystaj już teraz. Zapraszam bardzo serdecznie.